Miałem cały czas, jakbym coś niósł, a nic nie niosłem. I w tym momencie nie mogę wejść.
Kurwa, może... Oj, przepraszam, kurwa.
Niosłeś, niosłeś pomoc, mi się wydaje. Ty, są dwa?
A nie w tą stronę, zajebiście.
Można bobu?
W drugą stronę mi się wysypało, ale dobra. Nie ma problemu.
Ja pier...
Chłopaki se podgarną jakby co.
O ja pierdolę.
Turem.
Nie podjadę.
<laughs> Nie podjadę. Ale pieniądze lecą. Pff, wyjebał się. Co za gość?
Ej, nie widziałem, że tu nie do końca jest.
Co ty, co ty ode mnie niekiedy? <laughs> Jestem szok.
Nie widziałem.
Ja wiem.
Nie widziałem, że jest, wiesz co, ja z góry mam kamerę i próbowałem się w ogóle tu podciągnąć, bo nie miał siły.
Hit. Hit, Bolek cię wywalił.
<laughs> Brodek jest przypierdol.
Urle, co tu barierka jest? Aha.
Tak, kolejny nie widzi.
Dobra, panowie, ja lecę na C P N, a nie?
Dobra.
My sobie ogarniać, yy, zaraz zobaczycie sobie sami. Mordo, co, co robisz, powiedz mi?
Rozwalił mi się masek.
Ja pierdzielę, idealnie wjechał, szarpło go i stanął i stoi.
<laughs> Ale tak fajnie to wyglądało.
A co, specjalnie to sobie, czy co?
Tak, specjalnie to zrobiłem.
Aha, bo...
Odcinki naprawdę mega fajnie i się nagrywa, i ogląda.
Proszę.
Mm, nie ma problemu, już proszę, proszę. Ja lecę sobie oczywiście do sklepu.
Odpukiwałem im, ale nie śpi.
Słuchajcie ludzie, jeżeli byście dzisiaj na odcinku słyszeli jakieś dziwne stukania, na przykład teraz yy, u Bolka albo...
Znowu.
Dalej stąd.
Dobry. Ja ten dalej się modli i szuka chyba tych, tych.
Ten człowieku tu balują, non stop.
Brun.
Ten kurwa brony, nie? Brony stały.
Przed za głowę się łapią, zabrali.
Ja...
O Jezus, dobra.
Ale dobra.
Szkoda. Myślałem, ale jedenaście tysięcy litrów mamy ogarnięte. Włączysz, powiedz coś.
Ja jestem siny.
Co?
<laughs>
Ja patrzę, nie? Ja mówię, Boże, żeby to u ciebie na odcinku robiło.
Nie, dlatego...
I ja mówię, niemożliwe.
Nie, ja już się...
Patrzę, a to Wronka zaczyna wyniku wjeżdżać.
Tak, ja już się teraz nauczyłem się.
Więc spoko.
Wrn, wrn. Ale fajnie to słychać.
Nie, oj, już są blisko, już są blisko, bo to już ten dźwięk jest taki, jak normalnie mówię, bym był.
Oni już puka. Tak. Już puka, już puka, już do drzwi. <laughs> Ja pierdzielę. Nie, to jest, to jest hit teraz, co nie?
Ale pynko wszystko w chałupie, mój Jezu.
Z, patrz na sufit.
O! No, <laughs> ja już mu macham, nie? Ja już mu latarką świecę, czekaj.
Nie świecić sobie.
Zaraz będę miotę, będę w sufit nawalał.
<laughs> Jak się obieszło.
Powoli, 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 powoli.
Boże, jak to Landini mi się podoba, tym bardziej z tym siewnikiem.
Czekaj, to mi puściło. O Jezu, mo...
Nie, czekaj, Adam idzie, poczekaj.
Kurwa. <laughs> Jak, jak mnie sprawdził od razu.
Stój!
Nie ma mnie.
Ja pier...
<laughs>
Nie wierzę.
Bo my gramy realnie, generalnie.
Nie wierzę, serio?
No!
Za chuja, nie pomyślał o tym.
Zobacz, kurwa, to się
No to jest hit. Ludziska to jest hit. Jak można sobie pomóc w życiu?
Dobra, poczekaj.
Można. Już, już teraz sobie idę, ale chciałem się dowiedzieć, bo by mi to żyć nie dało, co nie? Przez, przez te ostatnie dziesięć minut
Nie, ja, ja się mega zastanawiałem, czy to
Nie no, ale
odcinka.
działa, to nie?
ogólnie myślę, że i tak będziemy musieli...
Co?
Nowy nabytek przyjechał.
O, proszę bardzo.
O!
Pobłogosław. Pobłogosław go.
Chyba. Było, było pite chyba, co?
Nie.
Pitetanka.
Tak.
O, o, o! Ale na ciągu. O Jezus Maria, dobra, na razie, trzymajcie się tam. Pono Ponownie
A gdzie ty, mordo, jesteś?
No tam, na tamtym polu.
nabytku już. Ale go napiło, nie, człowieku? Nie wiem, czy nie zerwało z tego.
Ale próbuję, próbuję, walczy, walczy.
Z wiaty, nie wiem, czy blachy nie zerwało.
Walczy. Z tego wyskoku, z tej wyskoczni tutaj to trochę średnio, ale Landini jest nowe. Słucham, beleczka spadła.
No, skąd wiedziałeś?
No bo jadę przecież <laughs> widzę. Można powiedzieć, że tak coś jakby ala wygrałem, więc z tego się cieszę. Chłopaki mi pozwolili wygrać.
<laughs> Nie ma problemu, ja mam ustawione.
<laughs> Więc nie ma problemu.
Ja kupiłem głosy na Allegro.
A dziękuję serdecznie, to bardzo miłe z twojej strony.
Ja chciałem inny kombajn przetestować niż ten, co będzie kupiony, dla mnie też pasowało.
Muszę kierownicę przestawić. Tu mi z powrotem i będziemy kończyć.
Kurde, zacięło mnie w bramie.
Szkoda, że tutaj ta mapa w tym momencie na przykład nie jest jakieś trzy D, co ja widzę co... A już widzę, co tam się otwiera.
To!
Słucham? Podjedź Masajemce, mordo, bo ja jest, muszę przejechać John Deere'kiem, żeby brzydko nie wyglądał.
Wszystko sam muszę robić.
Wszystko właśnie.
Ty kur...
Przez rowy musisz jeździć.
Nie jadę przez rów.
Ktoś jechał przez rów.
Mostek tam przecież jest, to co?
To jest
Dalej. No dobra, to czyli ogółem całkiem spory pieniądz zarobimy dzisiaj. sto tysięcy, tak?
<laughs> Nie, nie mogę z beki, jak ja go podnoszę i słyszę tylko, że, że on otwiera tą przyczepę, to znaczy, że trafiłem.
Też nie mogę z tego. Ten dźwięk.
<laughs> I ten napier...
I leci.
Do farmera. I jest dzisiaj ze mną Adaś.
Dzień dobry.
Dzień dobry oraz Boluś.
Witam serdecznie, idę psa furtką przy czasem.
Proszę bardzo, zapraszam e, bardzo serdecznie na poprzedni.
Zapraszam do mnie.
<laughs> Zapraszam bardzo serdecznie na poprzednie odcinki do chłopa.
To wszystko tak y, od razu, przez to jak nie gada. O Boże, jak ty zrobiłeś to.
O my god.
Jak dinozaura by człowieku z jaskini wyciągło.
Bo... Nie, bo ja to ustawiałem teraz troszeczkę
Masakra.
Dobre to było.
inaczej.
Jak to było słychać?
Eee...
No to jest najgorsze, że u nas jak ten mikrofon nie jest, któryś z nas nie gada chwilę, to on się tak wyczula, ale <laughs> masakra, jakbyś...
Tak, on się robi nawet a odcinek znów muszę potem zmieniać, to jest przekichane to jest.
Jakbyś chłopie do, do dinozaura chciał udawać, nie?